piętnastego sierpnia to bardzo ważny dzień w kalendarzu, nie tylko ze względu na święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jest to również święto Wojska Polskiego, które upamiętnia zwycięską bitwę warszawską w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. W kontekście zaognionej sytuacji na wschodzie Europy myślę, że warto przyjrzeć się, jak obecnie wygląda Wojsko Polskie i czy ma cokolwiek wspólnego z tym, które w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zwyciężyło w Bitwie Warszawskiej. Według rankingu Global Firepower Polska znajduje się na czterdziestym czwartym miejscu, jeśli chodzi o ilość żołnierzy w naszej armii. Według danych zawartych w tym rankingu mamy ich około stu tysięcy. Czy to dużo, czy mało, ocencie Państwo sami. Natomiast w zestawieniu choćby z Rosją, którą ostatnio tak bardzo się nas straszy, wypadamy bardzo kiepsko, ponieważ Rosja ma ich siedemset sześćdziesiąt sześć tysięcy. Nie byłoby w tym nic strasznego, bo takich trzech jak nas dwóch to nie ma ani jednego i tutaj liczebność nie ma większego znaczenia. Prawdziwy problem jest w tym, że około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent spośród polskich żołnierzy to są pracownicy biurowi i to już jest prawdziwy dramat. Idealnie tą sytuację zobrazował generał Roman Polko, mówiąc: nasza armia przypomina Urząd Wojska Polskiego, choć się mówi, że jest profesjonalna. Absurdem jest, że żołnierz musi podpisać zgodę na wyjazd na misję. Albo jesteś mundurowym i wykonujesz rozkazy, albo urzędnikiem i wtedy można cię o różne sprawy prosić. Przez takie rozwiązanie prawdziwych żołnierzy kochających pole walki mamy co najwyżej dwadzieścia procent. Wiemy już, ilu mamy w Polsce żołnierzy, ale kolejne pytanie, które nasuwa się samo, to czy ci żołnierze tak naprawdę mają czym walczyć w sytuacji zagrożenia. Przywołany przeze mnie już raport Global Firepower mówi również i o tym. Według danych zawartych w tym raporcie w polskiej armii znajdują się tysiąc sześćdziesiąt trzy czołgi, trzy tysiące sto dziesięć uzbrojonych pojazdów bojowych, czterysta czterdzieści trzy działa samobieżne, dwieście pięćdziesiąt siedem sztuk artylerii, dwieście czterdzieści wyrzutni rakiet, dwieście sześćdziesiąt trzy helikoptery, czterysta siedemdziesiąt pięć samolotów, osiemdziesiąt trzy łodzie marynarki wojennej, w tym ponad czterdzieści łodzi bojowych i pięć łodzi podwodnych. Wiemy już, jak zbudowany jest kontyngent polskiej armii, ale ile tak naprawdę armia rocznie nas kosztuje? Każdego roku na ten cel z budżetu przeznaczane jest jeden i dziewięćdziesiąt pięć setnych procent P K B. Jest to około trzydziestu miliardów złotych. Jest to kwota imponująca, natomiast prawdziwym problemem jest to, że ponad pięćdziesiąt procent tej sumy jest wydawane na pensje dla zawodowych żołnierzy oraz na szeroko rozumiane zakupy sprzętowe, w tym również papier biurowy, bo jak powiedziałem wcześniej, ilość dokumentów generowanych przez polską armię jest przytłaczająca. Wiemy już, co mówią dokumenty na temat polskiej armii, ale doskonale wiemy również, że papier i klawiatura przyjmą absolutnie wszystko. Ja tak naprawdę O tym, jak wygląda polska armia, miałem okazję przekonać się, słuchając wykładu byłego ministra obrony narodowej, pana Romualda Szeremietiewa, który swój wykład rozpoczął od opisania, jak miało zostać skonstruowane Wojsko Polskie po zmianach, które zachodziły w nim w momencie wstąpienia Polski do NATO. Otóż jak przymierzaliśmy się do wstąpienia do NATO, został sporządzony specjalistyczny raport przez instytucje ze Stanów Zjednoczonych, w którym zawarte były poszczególne etapy przekształcania polskiej armii w taki sposób, abyśmy byli w stanie wypełniać obowiązki nałożone na nas jako na członka NATO. W tym raporcie zawarte były cztery etapy. Pierwszy mówił o tym, że mamy stworzyć armię zdolną do obrony naszych własnych granic przed jakąkolwiek agresywną inwazją z zewnątrz. I to wszystko. Drugi etap mówił o tym, że mamy stworzyć w ramach naszej już armii specjalistyczny kontyngent zbrojny, który byłby w stanie udzielić pomocy naszym najbliższym sąsiadom, również członkom NATO. Trzecim etapem miało być stworzenie specjalistycznego kontyngentu, który byłby w stanie udzielić pomocy i interweniować zbrojnie na terenie Europy. A czwartym i ostatnim etapem było stworzenie wewnątrz naszej armii specjalistycznego kontyngentu, który byłby w stanie uczestniczyć w misjach bojowych poza Europą. A jak to się stało w Polsce? Oczywiście rozpoczęliśmy od czwartego etapu, pierwsze trzy całkowicie pomijając, przez co staliśmy się chłopcami do bicia wysyłanymi w różne rejony świata, gdzie tracimy swój sprzęt i giną nasi ludzie. Jest to całkowicie sprzeczne z artykułem dwudziestym szóstym Konstytucji, który mówi: Siły zbrojne Rzeczypospolitej Polskiej służą ochronie niepodległości państwa i niepodzielności jego terytorium oraz zapewnieniu bezpieczeństwa i nienaruszalności jego granic. W swoim wykładzie pan Romuald Szeremietiew wspomina również o stanie uzbrojenia polskiej armii, który dzisiaj jeszcze jako tako wygląda. Natomiast już w dwa tysiące osiemnastym roku nastąpi swego rodzaju katastrofa, ponieważ w tym roku zostaną wycofane prawie wszystkie czołgi z użytku. Tylko dzięki temu, że minister Skrzypczak uzyskał od Niemców zgodę na modernizację części Leopardów, które służą w polskiej armii, a są już dość poważnie zużyte, będziemy mogli zachować około dwustu tych maszyn, które zostaną nieco zmodernizowane i posłużą jeszcze przez jakiś czas. Natomiast całkowicie wycofane z użytku zostaną wszystkie bojowe wozy piechoty, wszystkie środki artyleryjskie. Zostanie jeszcze być może trochę rosomaków, ale pod warunkiem, że wrócą z Afganistanu. Władze polskie oczywiście zdają sobie sprawę z tego, że w dwa tysiące osiemnastym roku armia polska zostanie praktycznie bez sprzętu, jeśli nic z tym nie zrobią. Kupujemy co prawda jakieś niewielkie ilości przechodzonego sprzętu z zagranicy, ale również w Polsce produkowane są pewne elementy uzbrojenia. Nie wygląda to najlepiej. Na przykład Bumar Łabędy produkuje Pancerze do tak zwanych krabów, no ale po serii testów okazuje się, że są w nich różnego rodzaju mikropęknięcia, które w boju mogą okazać się katastrofalne w skutkach. Zdaniem byłego ministra obrony jest to jedna wielka amatorka. Na temat marynarki wojennej to w ogóle szkoda gadać. Zdaniem pana Szeremietiewa e, mamy okręty bojowe tylko dlatego, że są zacumowane w dokach, bo gdyby odczepić cumy, to zapewne poszłyby na dno. Jak powiedziałem Państwu wcześniej, w Polsce mamy około stu tysięcy żołnierzy. Jednak e, pan Romuald Szeremietiew rozwiał wszelkie moje wątpliwości co do tej, do tej liczby, ponieważ według informacji, jakie wygłosił w swoim wykładzie, spośród tych stu tysięcy żołnierzy trzydzieści tysięcy to są oficerowie, kolejne trzydzieści tysięcy to są podoficerowie, czyli szeroko rozumieni dowódcy, a reszta to są po prostu szeregowi żołnierze. Zgodnie z tym na jednego dowódcę w polskiej armii przypada czterdzieści trzy setne żołnierza, którym ma dowodzić. Nakładając na to jeszcze ilość różnego rodzaju dokumentów, które wcześniej również Państwu wspominałem, to w momencie, kiedy ci wszyscy dowódcy będą się między sobą sprzeczać, na podstawie którego aktu prawnego i który z nich ma wydać konkretne rozkazy, wszyscy szeregowi żołnierze zostaną w tym czasie wyrżnięci w pień i nie będzie już kim dowodzić. Ja osobiście głęboko wierzę, że sytuacja na Ukrainie nie eskaluje do takiego stopnia, aby Polska została wciągnięta w konflikt zbrojny. I tak naprawdę nie będziemy musieli sprawdzić, jak skuteczna jest armia polska. Wierzę w to, że mamy jeszcze czas, aby gruntownie zreformować naszą armię, aby przejść przez wszystkie cztery etapy sugerowane przez specjalistów ze Stanów Zjednoczonych, ale do tego oczywiście potrzebna jest gruntowna zmiana prawa oraz ogromne środki finansowe, które w Polsce można znaleźć. Między innymi likwidując finansowanie partii politycznych z budżetu państwa, czy odchudzając nadmiernie rozbudowane urzędnicze struktury naszego państwa. Nazywam się Piotr Najzer i nie boję się nazywać rzeczy po imieniu.